Dyskusja dotyczyła nadziemnej kolejki, która ma być budowana w Rzeszowie już w przyszłym roku. Taki środek lokomocji z powodzeniem funkcjonuje w kilku państwach. Pojazd może poruszać się zarówno po poziomie terenu, jak i do piętnastu metrów nad nim. Może przewieźć tysiąc pasażerów na godzinę. Mimo tych zalet projekt wzbudził kontrowersje wśród niektórych radnych. Pytano głównie o koszty inwestycji i przebieg trasy, która zaczynać się będzie w okolicach dworca kolejowego, prowadzić będzie wzdłuż lewego brzegu Wisłoka przez okolice mostu zamkowego, gdzie nastąpi rozgałęzienie. Jedna nitka wiodła będzie do ulicy Kopisto w kierunku Uniwersytetu, druga obok Multikina do obiektów Politechniki.
Wyobrażam sobie, że można wymyślić przebieg tej kolejki przez bardziej uczęszczane fragmenty miasta, no ale rozumiem także, że z różnych powodów nie można było tam tej kolejki umieścić, no bo wymagania techniczne są takie, że tego się zrobić nie da. No i kwestia pewnie najtrudniejsza w tym momencie, jak wygląda analiza potencjalnych innych rozwiązań, na przykład tramwaju. Czy brano to pod uwagę, jak wypadło porównanie i, i dlaczego właśnie tak?
To ja bym proponował następującą sprawę. Proszę zaproponować. Przyjmę każde rozwiązanie nowe. A tych rozwiązań pewno jest wiele. I myślę, że no, do nas wszystkich należy to, jak gdyby mamy zadanie takie, żeby proponować, żeby ułatwiać. To, co proponujemy, jest to jak gdyby uzupełnienie transportu. Ja rozumiem, że pan radny zmierzał do tego, żeby wyznaczyć inne trasy, ale rzeczywiście mam nadzieję, że innymi trasami pojedziemy. Na razie chcemy robić około sześciu kilometrów. I chciałbym, żeby społeczeństwo domagało się, żeby budować kolejne linie. A więc jest to początek. Tak jak był kiedyś początek kolei, jak był początek tramwajów, czy, czy nie wiem, lotnictwa, czy jeszcze czegoś innego. Kierowaliśmy się przede wszystkim możliwościami rozpoczęcia budowy. Czy szukać działek, które są własnością czyjąś tam i załatwiać formalności, i czy też wybrać trasę, uważam, bardzo ciekawą nad Wisłokiem, bo przecież ulica czy Hetmańska, czy Chopina to tuż nad Wisłokiem przebiegają. A więc był ten z jednej strony element, z drugiej strony mówiłem o własności terenu. Jeżeli chodzi o szerokość trasy, o szerokość całej trasy, to około trzy metry. A więc ta szerokość jest, no, powiedziałbym, bardzo wąska.
Te argumenty sprawiły, że większość radnych poparła projekt. Niemniej emocji wzbudził kolejny temat sesji dotyczący zmniejszenia liczby punktów sprzedaży alkoholu.
Chcieli tego przedstawiciele Komitetu Inicjatywy Mieszkańców Rzeszowa i Obrony Dzieci i Młodzieży przed Patologiami. W tym przypadku radni w większości nie poparli tej inicjatywy. Punktów sprzedaży alkoholu będzie nadal sto pięćdziesiąt.
Nie uważam osobiście, że zmniejszenie punktów alkoholowych polepszy sytuację spożycia alkoholu w naszym mieście. Wystarczy, że jeden sklep jest w naszym mieście, a ten, kto będzie się chciał napić, pojedzie do tego sklepu, czy wyśle też taksówkę. Także generalnie dzisiaj trzeba myśleć nad wychowywaniem swoich dzieci, nad szkoleniem, nad pewnym systemem w edukacji, o, o mówieniu o szkodliwości alkoholu, a nie zamykanie punktów alkoholowych. Tak naprawdę Rzeszów się powiększa, z każdym rokiem jesteśmy więksi, mamy nowe sołectwa i dzisiaj trzeba myśleć też o przyszłości, dlatego zamykanie czy zmniejszanie punktów, myślę, że to nie jest do końca dobry kierunek myślenia i, i polityki walki z patologiami społecznymi.